Zacznę dosyć, dosyć nietypowo. Słyszę, był słyszalny doping z góry e, od dziewczynek?
Dokładnie był. Był i to cieszy, mamy dziewczynki z Akademii, które nas dopingują i to jest, myślę, że bardzo miłe i dla dziewczyn, które grają na boisku i ogólnie tutaj dla naszej całej sekcji.
Czy więc musiałyście im zrobić tak bardzo pod górkę? Najpierw zero jeden, przegrywacie. Mam wrażenie troszkę słaba ta pierwsza połowa, no ale odwracacie losy spotkania. Co tu można było zrobić więcej?
Nie, to myślę, że pierwsza połowa z meczu z U J nigdy nie są, nie należą do łatwych, jest to drużyna dobrze zorganizowana. W pierwszej połowie nie potrafiłyśmy się utrzymać przy piłce i to było takim dużym, że tak powiem, minusem, ale dziewczyny zmobilizowały się, pokazały charakter w drugiej połowie, dostając tak naprawdę bramkę do szatni, co nie jest nigdy łatwe. Pokazały charakter i przede wszystkim my mamy jakość w drużynie i ten zespół stać na dużo, pokazały to przez kolejne czterdzieści pięć minut.
Drugi mecz w barwach G K S-u Katowice jako trener. Gonimy tą czołówkę, macie pięć punktów przewagi nad U J-em. Czy skupiamy się nad tym, żeby e, zostać na tym czwartym miejscu i bezpiecznie dojechać do końca sezonu?
My skupiamy się na tym, żeby w każdym meczu zdobywać trzy punkty.
Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.
Trenerze, przyznam szczerze, że jedyne i pierwsze pytanie, jakie mi się nasuwa, to dlaczego? Dlaczego te dwa jeden i dlaczego ta porażka?
Myślę, że niedokładnościami moglibyśmy obdarzyć, myślę, że na pewno całą kolejkę, jak nie całą ligę tak naprawdę, bo, bo to, co dzisiaj popełniliśmy błędów indywidualnych, w szczególności w utrzymaniu się przy piłce, no to nie można liczyć na to, że, że się ten mecz wygra. No i, i tak naprawdę dwie rzeczy, na które zwracaliśmy uwagę, czyli, czyli na wchodzące wahadłowe, które gdzieś z bocznego sektoru, dwie takie same piłki, raz jedna z lewej, druga z prawej strony. Dziewczyny z Katowic przyjęły sobie fajnie, fajnie piłkę, tak naprawdę zapytały, gdzie, gdzie trafić. No a my, my co? No my mamy problem chyba z grą na tak dużych boiskach, no bo to chyba takie symptomatyczne jest, że, że gdzieś te, e, tych przestrzeni nie, nie ogarniamy i, i, i myślę, że, że można było stąd przynajmniej remis wy, wywieźć, ale no co, no, najważniejsza statystyka, czyli to, co w sieci jest po stronie G K S-u.
E, teraz zostaje trzy tygodnie przerwy. Jakie plany na te najbliższe dni, na, na, te, na te najbliższe trzy tygodnie, jeżeli chodzi o U J Kraków?
No, po prostu trenujemy, przygotowujemy się do, do kolejnej, jakby kolejnego etapu tej rundy, rundy wiosennej. Liczymy, że, że będzie ona lepsza, chociaż dwa zwycięstwa, dwie porażki teraz można było przynajmniej tą jedną porażkę zamienić na remis, byłaby ta pierwsza część satysfakcjonująca w miarę dla nas.
Mamy, mamy Szczecin, mamy Lotos, przepraszam, nie Szczecin, tylko Bydgoszcz i Lotos Gdańsk u siebie, więc myślę, że, że będziemy w stanie powalczyć o, o dwa zwycięstwa w tych najbliższych dwóch meczach.
Dzisiejszy mecz powoduje, że tracicie już do Gieksy pięć punktów, która jest bezpośrednio też przed wami. Czyli co, można liczyć na to, że dalej będziecie w postaci tego Robin Hooda, będziecie dalej odbierać tym wyżej notowanym?
No dzisiaj nie odebraliśmy G K S-owi punktów, mimo że był wyżej od nas, więc ja myślę, że ja myślę, że ten, to, ta, ten, ten Robin Hood to tak mam nadzieję, że nie przylgnie do nas na, na dłuższy, na dłuższy czas. No gramy, gramy tak dosyć falami, mamy fajny mecz, prze, przeplatamy trochę słabszym, ale najgorsze jest to, że popełniamy bardzo często takie proste błędy i których no, musimy się wystrzegać i które nie przystoją na tym poziomie rozgrywkowym. No ale cóż, no, trzeba pracować i, i trzeba próbować wygrywać kolejne mecze i uczyć się na, na własnych błędach.
Czyli pozostajemy przy przydomku Jagiellonki, nie Robin Hood.
No Jagiellonki pewnie, że tak. Myślę, że teraz wszystkie drużyny, które z nami grają, się bardzo mocno przykładają. Nie tylko te z czuba, tylko tak samo te z dołu, więc możliwe, że, możliwe, że myśmy trochę w poprzedniej rundzie trochę lżej podesz, podchodzili do tych drużyn, które są niżej. Wydawało nam się, że, że można łatwo te mecze wygrać. Okazało się, że tak nie było i ja w tym upatruję tej sytuacji, że, że wygrywamy z tymi dobrymi, a, a z tymi trochę słabszymi przegrywamy, więc myślę, że Jagiellonki w stu procentach, a nie Robin Hood.
No to tak jeszcze końcą, kończąc, powiedział Pan o tym, że to jest duże boisko. Faktycznie jest to taki duży przeskok, jeżeli chodzi o grę tutaj u Was w Gracie na Prądniczance, tutaj w, czy w Katowicach. Faktycznie jest taka duża różnica w tych, tych boiskach, w tych murawach?
No jest, jest, jest różnica na pewno, gra na, na sztucznym boisku różni się od gry na, na naturalnym, a w szczególności jeżeli się gra na powiedzmy takim męskim, seniorskim, dużym, dużym boisku, te przestrzenie no są różne. No to myślę, że ten, myślę, że, że każdej drużynie, która nie trenuje na takim boisku, kobiecej drużynie nie trenuje na takim boisku, jest trudno.
A w szczególności jeżeli są dwie wyrównane drużyny i na podobnym poziomie, tak jak myślę, że my z G K S-em jesteśmy takimi drużynami na bardzo podobnym poziomie, no to te niuanse decydują to, że ktoś lepiej oceni miejsce, w które ma wrócić, lepiej oceni przestrzeń, jaka dzieli jego od, od przeciwnika, więc no dzisiaj akurat w tym, w tym elemencie byliśmy słabsi, bo, bo, bo te dwie takie przekątne, skośne piłki, które trafiły na, na naszą prawą i lewą stronę, te błędy były spowodowane, tak myślę, w głównej mierze trochę złą oceną tego, w którym miejscu jest przeciwnik i gdzie jest zawodniczka odpowiadająca za tego przeciwnika, więc, więc no jest różnica, jest.
No to jeszcze ostatnie pytanie. Jak bardzo po głowie w autokarze dostanie dzisiaj zawodniczka z defensywy, która podawała do Karoliny Klabis?
No, ja myślę, że ja myślę, że, że ona sobie sama dobrze zdaje z tego sprawę. E, razem z Karoliną, jaki błąd e, popełniły, bo tak naprawdę no, Gośka zagrała do Karoliny. Karolina miała czas na to, żeby nawet wybić tą piłkę e, na aut, e, więc myślę, że tutaj po, e, porówni, porówno ten błąd się rozkłada na jedną i na drugą. No takie sytuacje to nawet nie ma co ochrzaniać czy opieprzać zawodniczków. One sobie bardzo dobrze zdają z tego sprawę, jaki dostały, jaki zrobiły błąd. Można ochrzaniać za to, że się nie, nie spełnia, powiedzmy, nie jest się odpowiedzialnym taktycznie, że się było nie w tym miejscu, w którym się być powinno, bo jeżeli coś ćwiczymy, coś robimy, no to wtedy tak, a tego typu błędy takie indywidualne, to, to, to każdy chyba sobie zdaje z tego sprawę, że, że popełnił błąd i, i, i myślę, że już za przeproszeniem dobijanie po przegranym meczu nie ma kompletnie sensu i, i tak już podwójna kara jest, to, to potrójna niekoniecznie być musi.
Dziękuję bardzo, życzymy dalej powodzenia.
Dziękuję bardzo.
sześćdziesiąta minuta, pojawiasz się na boisku i mam wrażenie, GieKSa dosta- łapie drugi rytm, drugie serce.
No, cieszę się, że wróciłam po kontuzji, po tak naprawdę trzech miesiącach bez piłki. Udało mi się strzelić dzisiaj bramkę i cieszę się, że ta drużyna jest tutaj na tym boisku niepokonana.
No właśnie, ta, ten wasz y, przydomek pomału y, formuje się na zasadzie katowicka twierdza, czy tam Bukowa twierdza. Jak do tego mogą podejść same zawodniczki?
No, myślę, że nie ma tutaj o czym mówić. Jesteśmy tutaj niepokonane i mam nadzieję, że tak pozostanie do końca tego sezonu.
Do końca sezonu kilka jeszcze meczy. Dzisiaj wygrywacie bardzo ważny w kontekście walki o czwarte miejsce z U J-em. Pięć punktów przewagi. Na co jeszcze tą Gieksę stać? Jesteście w stanie doskoczyć do trójki, czy, czy już skupiacie się na tym, żeby zająć to miejsce, które jest?
Myślę, że ta drużyna nie ma żadnych ograniczeń i jesteśmy tak naprawdę w stanie dokonać wszystkiego.
Ale patrzymy na siebie, nie patrzymy na innych. Najważniejsze jest to, żebyśmy wygrywały w każdym meczu i to jest nasz cel, zdobywać trzy punkty co tydzień.
Na przestrzeni kilku ostatnich dni wymiana trenera na trenerkę. Ma to jakieś znaczenie w kontekście gry w Ekstralidze, czy po prostu jest nowy etap, jest Karolina Koch i jedziemy dalej?
Myślę, że trenerka Karolina świetnie kontynuuje tą pracę, którą tak naprawdę prowadzili razem z trenerem Witkiem. My dalej robimy swoje, tak naprawdę niewiele u nas w drużynie się zmienia. Myślę, że <laughs> ciężko powiedzieć coś więcej.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo, nie męczę.
<laughs> Dziękuję. Dziękuję.
Ania, czego dzisiaj brakło? Bo mam wrażenie, że byłyście mimo wszystko drużyną lepiej zorganizowaną.
Czego brakło? Nie wiem, czego brakło, ale wiem, że na pewno popełniłyśmy za dużo błędów indywidualnych i z tego też padły bramki i tutaj był największy problem, bo jakieś tam sytuacje może powiedzmy sobie stwarzałyśmy, ale my nie możemy popełniać takich błędów, jeżeli chcemy wygrywać tak ważne mecze jak z Gieksą ten.
No właśnie, ten mecz troszkę was oddala od tego dzisiejszego rywala na pięć punktów. Będziecie w stanie go jeszcze dogonić? Będziecie w stanie powalczyć jeszcze o to czwarte miejsce?
No to jest piłka nożna, wszystko jest możliwe. GieKSa też ma jeszcze przed sobą wiele ciężkich meczów. Będziemy robić co tylko możemy, żeby ich dogonić, ale mam też świadomość, jakie to mecze ciężkie i że dużo sobie narobiłyśmy kłopotów, przegrywając ten mecz po prostu.
Przed nami teraz trzy tygodnie przerwy. Jakie plany na najbliższe dni, jeżeli chodzi o U J Kraków?
Na pewno musimy przeanalizować ten mecz i, i zrozumieć tak naprawdę, z czego wynikały te błędy. Potem jest przerwa reprezentacyjna. No i będziemy trenować i dążyć do tego, żeby, żeby resztę następnych meczów już wygrać po prostu.
Dziękuję Ci bardzo, do zobaczenia.
Dziękuję.